Siema, witajcie w Meszek, zagramy sobie TWO POINT HOSPITAL.
Listen to some music while I find out where that noise is coming from.
Odcinku. No niestety tego niestety ja nie mam jak ich wyleczyć. I te badanie jest nieukończone, bo to wiem, jak jest, o jak mi chodzi, to jest chyba OT. Bardziej zobaczymy sobie tak. Pacjenta. To jest... I, R, N, C. No właśnie, i to jest to, tak i to badam. I to jest to. Prawdopodobnie. To jest rezonans prawdopodobnie. Ja cię sunę, to jest tych... Nie, ja to muszę natychmiast sobie czekać. Awans. Dobra, damy takiego... O Jezus, to czekajcie, teraz zmienimy to. Ciebie odsuwam. Zatrudnimy kilku lekarzy. Tego zatrudnię tutaj. Zaczęła robić. No, poczekamy te kilka tur, tak. To nie jest jakiś kolejny ale już miałbym duży minus.
Have a snack. We'll be right back.
Dobra, puściłem to. Ruszyło. No właśnie. Jesteśmy na dużym minusie. Może nie aż takim dużym minusie.
Reporter from Two Point Radio has arrived. Doctor to GP's office.
A, to jest ten. Radio też będzie. A, ciągle muszę ich wysyłać do domu, bo to nie ma. To ciągle mi spamuje, nie? Tylko żeby to się tylko ukończyło. Te badanie.
Doctor required in psychiatry.
Jak na razie nie jest źle. Nie, znowu do domu. Jest przerąbane. Dobra, jest zmiana. Do 6, ale nie jest źle. No kurde, żeby to tylko to się skończyło. 70%.
Nie, jeszcze jest tam okej, ale... No to już jest, tam już sporo już jest, nie?
Yo, yo, and hello. It's the Wolfman coming at you with some kid-friendly content here on 2 Point Radio.
Oż ty w dupę. O cię.
So here's some insidious advertising for the under 10s.
To jest więcej chyba psycholi tutaj, ty. No to psychole, bo z tą chorobą psychiczną.
Cheesy Gubbins contains as much milk as milk.
Ja pie papier. Drugi raz taki personel buduje.
That doesn't sound right, but they don't care, do they?
Czekajcie, nie, to zrobię to inaczej. Po prostu to skopiuję. Po co mu to? Gotowe. Buduj. I znowu mi się zwiększy poziom szpitala. O Jezu, oni są tymczasowi. Cholera. Ach! Szlak! To na szlak. Szlak. Spadam to. Tak. Obiekty. Budynki. Ale nie zostało ukończone. Kurde mać. Ile to mamy dni do tego? Mamy 1000, tu mamy ile? Wiadomo. Sorry. Przynajmniej tak zdiagnozowaliśmy, więc teraz tylko wystarczy teraz tylko poczekać. Leć. Come on.
All personalised artwork should be tasteful and above board.
Dobra. Mamy 60%. Dobra, tu się chłop wyrobił. Tu się chłop wyrobił. Nie, nie muszę tego robić. Przecież to zrobię. No później to pokładam, tak? Wiadomo. Powiedzieć, że mamy trzech lekarzy. Jeden internista jest w odwodzie.
Ale widać, że muszę. Zobaczcie, jak to szybko leci, nie? Ja dla chwilę to buduję tylko drugie skrzydło. Zobaczcie, jak to leci, nie? Czekaj, tylko jak to będzie? Czy będzie to w drugim? Bo tu nie ma przejść, nie? Tu nie ma przejść. Musimy budować to. To było przejście jako tako, ale tu nie ma przejść. Tu nie ma drzwi, widzicie? Tu nie ma drzwi. Jedyne drzwi są tutaj. Mogą być. No to później. Później się jeszcze nie literistę, chociaż... Nie, na razie na dwóch wyrabiamy. Nie będę budował trzeciego literisty. Wiem, co oni zrobili. Bo żeby jakiś drugi psycholog był, nie? Bo tak to mogę dodać drugiego psychologa tutaj. Bo widać, że ten chłopak się troszeczkę nie wyrabia. Ja się nie szkole, bo na razie tego nie będę robił. Znowu kolejny bez! Ja chyba kurnicy dostanę. Tak jeden schodzi. Dobra. Robię taką zmianę, patrz. Robię to ręcznie. Tylko biorę. Siup. I daj tutaj. No i taka szybka podmianka. No i tu jest takie, że po prostu mogę pozwolić na szybko i ten. A to szybko 5 tur. 50, dobra, jeszcze troszeczkę to tam będzie, to powinniśmy dać radę.
Attention. Cornelius Kudosh, please be handed in at reception.
Znowu. No to później. Okej, dobra, dobra. Ja muszę mieć tego psychologa już teraz. Aż kurde. Ten psycholog nie wyrabia.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest! Jest, uratował mi właśnie dupę. Typ mi właśnie gra mi uratował mi dupę. Czasami gra umie uratować dupę, jak chce. To tutaj chyba za duże. A mi się tak nie, to mi się chyba tak zdaje, że jest ciutkę za duże. O, mój błąd. Źle wykalibrowałem ławkę. To jest się dobrze, tak. Dobra. Czas do przodu.
Two Point Radio's roving reporter Sally Fig Blanket visited some local hospitals for her latest piece.
Dobra, poszły. Boże, co ten robił? XD. Dobra, powrót.
And you'll be able to enjoy it just as soon as we figure out how to show it to you over our radio set.
O, dobra, dobra, okej. Ja wiem, tutaj trzeba zbudować. O Jesus. O, ja pierdolę. Dobra. Spokojnie. Ja to zbuduję, bo ja działam, jeśli widzę coś takiego szarego, to jest to. Nie? To jest to, nie? Czekajcie, muszę poczekać, jakie będzie logo. Muszę poczekać, jakie będzie logo. Ja troszeczkę nie mam dobrze pamięci, ale nie widzę loga, ale jest psychologia. O, przerwa, okej. W 82%, nie jest źle. Zmienił się. Dobra, zaraz to zakończę. Jezu, jak to pierdzi. O, to mi się nie podoba. Chłopy będzie przepierdolone. Niski poziom. Przecież daleko. Nie podoba mi się to pulsujące coś. Cześć. Ja mam dość słabe, tak? Ale tego zdaje się teraz, czekajcie. Jakby tak dać? Nie wiem, nie wiem. No tam to jedno jest picie do miejsca, co mi szkodzi. Co mi szkodzi dać tu jeden pojemnik, żeby to mieli pod blisko też mieli pod ręką. Ten taki. Kurde, kiosk tu postawiał gdzieś tu, gdzieś tutaj gdzieś na środku kiosku, to gdzieś w tym Tutaj. O. Dawaj, dawaj! Come on!
Maintenance announcement.
Ach, mam więcej wydatków niż ten.
Plants need water.
Niż buduję. Bo nie mogę czegoś do tego, bo nie mam jak tego zrobić, tak? Dawaj, dawaj. Ojej. To jest inne logo. Wyleczył ją? Nie wyleczyli jej. 3, 2, 9. To jest jak z tym, jak z wysyłaniem na YouTube'a. Dawaj, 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 rośnij, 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 rośnij. Come on. Come on. Ja będę ulepszał. Come on.
Jasmine Odyssey is back with the #1 album, Celebration.
Jest! Udało się.
Includes the hit singles On the 84th Floor
And you know I can move more if you were
PG. Kosmetyczna to jest 3000 zł, 1000 dolców.
and When We're Together and No One Else Is There.
When we're together
Badania to jest 2000.
and no one else is there.
Wyniki.
Stream Jasmine Odyssey today on Bungle Music.
Tu mamy tak, tu mamy tak, tu mamy tak. Poziom drugi. Literatura. Dokończmy to nową, tak? Dokończyliśmy? Dobra, teraz tak. Trzeba się tak konkretniejsze. Teraz tak, obiekty. Tak. Mam zbudować to? Zrobiłem tak dwie takie grupy. To może tutaj. Ej, to jest wielkie. To jest gigantyczne. Dobra. Oż ty! To jest pierdalne. Trzy dupy. Nie, nie, więc tam dam większy grzejnik, żeby nie było. No i tu roślinki. Proszę bardzo. Szkoda, że te budynki sami muszę budować, albo było w tamtym grze, to mam troszeczkę inaczej.
I dobra, budujemy. To jest tak, będzie chyba pielęgniarz tu potrzebny, nie? Wiecie, zobaczę, co... Tak, pielęgniarz, to jest chyba potrzebny chyba pielęgniarz chyba. Dam leczenie lepsze i dam go tutaj. Dobra. To jest tak ławy. Jest tak, magoda. Szkoda, że to będzie taka szpara. A trudno. Jest tak, to się powinien tutaj las dwa zmieścić, to drugi budynek. Ten mango graf. A ja go sobie buduję, tak, żeby nie było. To jest wielkie? No nie, mów mi, że to jest takie wielkie. No nie gadaj. Wiecie, a ja bym tak to przeniósł, ten budynek? Zmień, sprzedaj, kopiuj. Czekajcie, jeszcze raz. Zamknij, sprzedaj, zmień. Dobra, taki... Zamknij. Będę musiał to sprzedać i jeszcze raz to zbudować. A, sprzedajmy to jeszcze raz to zbuduję. To tutaj jeszcze raz, nie? Nawet się zapożyczam. To jest wielkie w cholerę. To jest budynek do leczenia, czy co to jest? Przepraszam za ten dźwięk, spadam co to jest, nie? Dobra, niech tak będzie, to jest taki nasz szybki budynek. I o co tu chodzi?
O Jezus, teraz zrobię odszkodowania. Ja pierdzielę, wiecie co, ja tu się chyba po tym chyba wyłączę, bo to już ten szpital zaczyna się czegoś, czego ja i mój brat nie lubimy. Korporacji. Ja. Nie, ja z moim bratem nie lubię korporacji, bo to jest... Kojarzy ktoś gry, kojarzy ktoś, ja lubię z tego Minecraft? Znaczy ja na przykład nie mogę tego mówić, bo sam YouTube jest korporacją i ja nie muszę nic mówić. Muszę tu uważać, żeby przypadkiem nie zdjął. Dobra, dobra. Ale to tu teraz skończymy. Subskrybujcie, lajkujcie. No cześć!